There is a new ruler among the gods. If you grow harsh words, sharp as swords, you pay the price of a tongue that talks too high up in the halls of the gods. Ready or not, ready or not, you pay the price of a tongue that talks too high up in the halls of the gods.
Witam wszystkich w ósmej części Let's Play Batman Arkham Asylum. E, przypominam, że ostatnio dotarliśmy e, tutaj do...
Anyone out there seen Batman yet?
Aha, okej. Okay. Sorry, rozkojarzy, rozkojarzyłem się tą zagadką, a tam mamy znajdźkę.
No? Not surprised. He's chicken. Mister J has won again.
E, chciałem powiedzieć, że dotarliśmy tutaj do Gordona i mi tutaj Queen przeszkadza, Harley Quinn, Harley Quinn, tak. Oj, ona tutaj wszystko kontroluje. Harley Quinn.
You know, you really should color that hair again.
Niejaka dziewczyna Jokera.
All that gray makes you look so old.
Ojej, jej. Nie wiem, czy dobrze, żebyś tak wychodził sobie.
You think anything you gotta say matters to me?
Ale może uda nam się tego zabić. Tak najlepiej zanim tamten by przyszedł tutaj, co? Zakładam, że tutaj nie da się ciała schować, nie? Idzie ten po lewej, tam po prawej stoi.
Remember, that smell a man tights and Harley kills the old man.
Ech. No tak, o, tamten sobie stoi dobrze. Bardzo dobrze. Tak, tak, nie idzie tu czasem, nie, on tam ma obchód. Spoko, może nie będzie takie trudne. No nie możemy tutaj pomylić, bo po prostu nie zaczną strzelać, tylko zabiją Gordona.
This old man looks like he's gonna pee himself. Someone bring me a bucket.
Oni będą mieli w dupie mnie. Im chodzi tylko, żeby zabić Gordona od razu. Tu gdzieś była znajdźka. O, jest.
That trophy was a test. Well...
It's gonna be so cool, old man.
Dobra.
Just wait and see.
Okej, tam na górze.
Keep your trap shut.
Lepiej, żeby mnie nie,
You won't get away with this.
nie zobaczyła. Okej, tak spoko. O, tutaj sobie zostawię. E, jak tamtego zabić? Fuck. On...
Listen up, boys. The commissioner's just dying for one of you to spot the bat freak.
Jak on patrzy? Fuck, nie o to mi chodziło.
When you do, Harley offs the old man.
O, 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 o. Dobra, dobra.
I've got a shiny prize for the one who sees him first.
Okej. Na razie nikt nas nie widzi, dobra. Na górę możemy się jakoś dostać niespecjalnie. Tutaj jest jeden na dole i to mnie trochę martwi.
When Mister J kills Batman, we're gonna get married. It's gonna be so cool.
Dobra. Okej. O Jezu, Jezu. Fuck, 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 fuck. Nie wiem, czy to było dobre.
Jak on idzie?
Mister J is so going to beat Bat Brain. He doesn't stand a chance.
Dobra.
You'll be caught, Quinn.
No i zajebiście.
Caught and locked up.
Ej, dobra, chyba wszyscy, tak? Nie. A nie, tam jest Queen, tak? Tam jest nasza królowa. Mm, czy tutaj są jeszcze jakieś znajdźki? Tylko jedna? Nie może być. To jest za duży obiekt.
Harley's got the old man up top. You see the bat or anyone else skulking around, he dies.
Dobra, ale teraz została nam najtrudniejsza rzecz. No, tylko żebym ja się tu za bardzo nie rozpędził teraz, bo on narobił sobie problemów. I tutaj widzę, że już jest jakaś taśma, po którą oczywiście pójdziemy.
Mister J won't let anything happen to me, boys.
I mi tu strasznie sklatkowało i nie bardzo wiem dlaczego.
He loves me too much to see me hurt.
E, przy okazji, jak się mogę tam dostać? Wie ktoś?
Guys, maybe not so much.
Co? Hej. Co? Wiecie może jak się dostać tam? Nie tu! Oj, Batman, Batman, ty byś chciał skakać po wszystkim. Eee... No i mam teraz pytanie. Znaczy dylemat, jak się tam dostać? Nie! No serio? Nie wytrzymasz, żeby nie wskoczyć?
Keep your trap shut. You won't get away with this.
Oj, dobra, dobra. Nie mogę tego otworzyć? Drzwi zamknięte. No zajebiście, super. Okej. Czy tutaj coś mamy? Tutaj oczywiście nie. Tam była taśma, cholera.
Remember, even smell a man who hides and Harley kills the old man.
Eee. Tak, tak, już wiemy, Joker. Zamknij jadaczkę, bo mi przeszkadzasz tylko. Aha. Kumam. O proszę, tu mamy jakąś znajdźkę.
Anyone out there see Bat Brain yet? No? Not surprised.
Dobra, jakaś misja.
He's chicken. Mister J has won again.
Mm. Czyżbym miał na nią po prostu skoczyć? Poważka? O proszę. Aż sobie finisher, nokaucik, tak jest. Puk, puk. O tak.
You took longer than I thought.
He's out of control.
<sighs>
He's trying to prove something. I'm not sure I can stop him this time.
No, będzie problem.
You'll do it. Batman, listen. We're not alone. He's got something else down there. I don't know what it is.
What a blabbermouth! Spoiling the surprise.
O, i Joker, proszę.
Be quiet.
Oh, am I getting to you? Am I? Good. <laughs> You're going to love this next bit.
Zajebiście. A tutaj nie mogliśmy wejść i co tutaj jest?
It wants Doctor Young's login. Never mind that. Get behind me, now.
No, proszę, proszę.
Bane.
To to jest?
I thought he broke out of Blackgate.
Cut me down.
Who did this to you?
Doctor Young, the Bruja. She drained the venom from my blood. Must stop her.
No.
Sorry, Has-Bane. The good doctor won't be a problem much longer. How do you like my puppet? What say we cut him down?
<laughs> Zaj- Oj, shit. Uuu, chyba będzie Rus. Fuck.
Gordon, run!
Zajebiście, jeszcze mi brakowało goryla. No, super. Ale kim ty jesteś? Batman nazwał go Bane'em. Bardzo ciekawe. No, z nim będzie problem. Oh, shit. Au.
Play nice, lady.
Tylko nie dosyłaj tu więcej tych swoich popieprzeńców, dobra? Dobra, zaczynamy. Eee, kotłowanie. Dobra, dobra, unik, unik. Okej. A jakbym tak do ściany podleciał, bo to chyba o to chodzi. A, no tak myślałem. Oj, już myślałem, że tutaj skakują. A proszę, są chłopacy na górze. No biegnij, biegnij, tak, biegnij. Dobra, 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 spadamy. No przywitaj się ze ścianą. O, czyżby coś było ciekawego? O tak. Dobra, no chodź tu, kochaniutki. O shit, nie rzucaj tego. Stary, odłóż to! Odłóż to, kurwo! O. Fuck. Dobra. Stary, jakbyś mógł po drodze potrącić tych. Dobra, dzięki. Uważaj. Oj. Fuck. Dobra, dobra, dobra. No, Batman, zajebisty jesteś. Kurwa, wypierdalaj. Dziwko, no i... O shit, no i przejebaliśmy. O i tak, przejebaliśmy. Biegnij, biegnij! No i kurwa, świetnie. No i teraz... Eee.
Dobra, przywitaj się z moim. Okej. Jesteśmy w dupie. I to dosłownie. A tu jeszcze są chłopcy na górze. Fuck, fuck, fuck! Dziękujemy. Oj, zajebiście.
The bat is broken!
Aj, to musiało troszkę zaboleć. Nie, no po co ci? Dobra, to już widzieliśmy. Tak, tak, tak. Dobra, dobra. Kurwa, unik. No, baciu. Zacząłem się niepokoić. Dobra, i bum, i bum, i bum. Co, nie działa teraz?
You will not escape me again! Old and
No chodź tu, chodź tu, cwaniaku. Nie zrywaj ze ściany, ty durniu pieprzony. No i mam przesrane. No i tak, jeszcze super, zablokuj się tu. Fuck!
I will break you this time, Batman!
Tak, mogłem mu naklepać trochę. No, dawaj, dawaj, dawaj. Nie zrywaj ściany, debilu. Oj. Ale jesteś uparty. O, fuck, nie zderzył się ze ścianą. Co jest w dupę? Dobra. Okej, dobra. Ech, no trochę oberwał on. My też. Sprawa jest dosyć kiepska. O Jezu. Jest kiepska, bo teraz przyjdą posiłki i to mnie trochę niepokoi. Zostaw tą cholerną ścianę. Albo wiesz co? Chodź nawalaj w nich, co? Dobra, dobra, dobra. Okej, to było głupie. Okej, dobra, uważaj.
I shall fold you like paper! You're dead, Batman!
Dobra, dobra. Okej, teraz będziesz brał ścianę. Rzucaj sobie. O, shit. Dobra. Okej. Dobra, dobra. Aj, shit.
I will crush you!
Dobra, tak, tak, wiem, wiem. Ale zostaw tą cholerną ścianę.
No, myślisz, że jesteś taki mocny? Przywitaj się z moim batrangiem. O. No jeszcze nie mogę go pieprznąć. Tak, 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 nie zamachuj się, ej. O jest, znowu z tą ścianą. O, chodź tu, chodź tu. Oj, oj, o. Chodź tu, tu, kurwa, teraz, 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 teraz. O, tak. Chuj, że straciliśmy większość życia, ale wyrwie, wyrwiemy mu przedostatnią rureczkę. O, au, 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 au. Dobra, dobra, ja bym stąd spadał. Ja bym stąd spadał. Uuu. O Jezu! Fuck, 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 fuck. Dobra, poturbuj ich. To jest przydatne, że można go nakierować, ale, ale nie tak blisko. Uważaj, no i zajebiście dojebałeś. Oj, możecie wreszcie z... Fuck, fuck. Możecie wreszcie zdechnąć. Teraz pójdziesz do ściany, cwaniaku, co? No oczywiście. Oj. A rzucaj sobie. No teraz biegnij, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. O kurwa. Okej. Dobra. Pieprz się w tą ścianę. Okej. Dobra, i czyżby był wreszcie koniec? Oj, mam taką nadzieję. Zdychaj. Mm. Oj, mamy osiągnięcie na Bane'ie. Ciekawe. Oj, deportujemy się stąd. Masz rację. Oj, wychodzimy na powierzchnię. Ciekawe. No, dostaliśmy trochę po dupie, nie powiem, no. Uuu, Batmobil.
Batman, you okay?
I'm fine, Jim. Where's Quinn?
Gone. Must have gotten loose while Bane was throwing you around.
Ta.
We need to get you off the island.
I'm not a rookie. I can handle myself.
No, czyżby? Jasne. Mało ci jeszcze?
I will break you, Batman! Then the Bruja!
No, Bane. This time I break you!
Hmm? O, proszę, proszę. Ej, ale gdzie mój Batmobil, co? No i po Bane'ie, papa.
Jim, get back to the mainland. It's too dangerous here.
Mhm.
I don't like leaving you here.
Wiem, wiem.
Radio claims he's planted bombs all over Gotham. Gotham will panic. You're needed there.
We're ready to go now, sir.
Bane called Doctor Young Bruja. What does it mean?
It's Spanish for witch.
Hmm. Chyba będziemy musieli porozmawiać z tą doktor Young. Okej, mamy save'a.
Oracle, go through the city's computers. Pull up all you can find on Doctor Young. I'll go through anything you find once I get to the cave.
A, mamy życiorys, spoko.
A Batcave? On Arkham Island?
I built it years ago. It's best to plan ahead for situations like this.
No proszę, proszę.
How'd you manage to keep this a secret?
It's me, remember?
So do you think Doctor Young's been experimenting with venom?
<laughs> Oczywiście.
The same chemical that turns Bane into that animal?
Yes, I'm worried. Bane seemed even more powerful than usual. Joker wants the venom, and that can only be trouble.
I'm heading to Dead Man's Point in Arkham North.
Okej, chyba kumam.
I'll contact you once I'm in the Batcave.
O, jest... W jaskini... Aha, świetnie. W jaskini, jaskini. W jaskini dokonaj analizy badań, doktor... Mam się przedostać tutaj, Arkham Północ. Tak, w jaskini dokonaj analizy. Tutaj jest ta jaskinia, no ciekawe. Eee, tutaj widziałem jakiś ludzi. O proszę. Szczęki, tak jest. Eee, tutaj widziałem jakiś... Zakładam, że to nie są przyjaźni, tak jest. Czy będziemy ich rozwalać? A czemu by nie? Czemu by nie? Mam ochotę im wpieprzyć. Tak, it's a bat. Okej. Dobra. O nie, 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 nie. Mm, cwaniaku pieprzony. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra. Zawsze trochę expa wpadnie, a co się będą pałętać? Oj, niech wiedzą, kto tu rządzi. Jak ja mam iść? Aha, zupełnie nie tutaj. Super. Dobra, dawaj na górę. Ciekawe, czy są jakieś nowe znajdźki.
Tutaj mam iść, czy ja się tędy przedostanę? Bardzo ciekawe. Super, to się przedostałem, nie ma co. Yy... <laughs> Może jakoś górą, co? Czy raczej w ogóle tędy nie przejdę? Coś mi się wydaje, że chyba raczej w ogóle tędy nie przejdę. To jest dla mnie jeszcze lepszą, zajebistą opcją. Szybuj, baciu, szybuj, szybuj. Tak jest, o, widzę, że tam chłopcy już na mnie czekają. No to nie będziemy ich yy, robić... Co ja? Kurwa, nie mogę się wysłowić. Eee, nie pozwolimy, żeby czekali na mnie. O tak, myślę, że to chciałem powiedzieć. Dobra, ale skupmy się na walce, bo dostaniemy po dupie. Uważaj. Dobra. No, po co ci ta rurka była, co? Stary, chyba nie chciałeś mnie nią uderzyć. O tak. Dobra. Wszyscy, wszyscy. Okej, bonusik, fajnie. Czy coś tu jeszcze mamy? Nie, mamy iść tędy? Absolutnie nie. <laughs> E, fuck, wyłącz to. Mamy iść tędy? Oczywiście, że tak. Czy tu jest otwarte? Chyba tak, bo się świeci na zielono. A jeszcze sekundę, sekundę. O właśnie, miałem powiedzieć, czy tutaj nie ma znajdźki. Są tutaj na pewno poukrywane, ale już nie chce mi się teraz ich szukać i nie chcę marnować waszego czasu. Ja oczywiście pewnie ich poszukam sam. O!
What's the deal with Dead Man's Point? It's been a favorite suicide location on Arkham Island for over a hundred years.
Yeah, I know. I once saved an unfortunate inmate from leaping off into the rocks below.
Aha. Proszę, proszę.
I found a cave entrance and over the years have moved a number of supplies here. It's a regular home away from home.
No, no, no. Jak się nam Baciu rozwinął? Czy tutaj jest jakaś znajdźka? Oj, nie spadnij. Nie. Oj, no i będziemy powoli kończyć ten odcinek. Oj, no tak, tak, tak. Będziemy go kończyć. Chyba przyjdziemy tutaj i... Znaczy, przejdziemy. Mhm. A nie, przejdziemy tutaj, okej. Chyba tędy szliśmy nawet. Już nawet nie pamiętam. Dobra, i tutaj widzę, że mamy save'a i tutaj zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało, więc wiecie. Komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!